Ciekawe co robi teraz Kamilos. No siema Kamilos, co tam? Spoko. Ale jestem po ciężkiej anginie, właśnie jutro kończę brać antybiotyk. Nieźle mnie rozjebało po tym wyjściu 2 tygodnie temu. To git, w sensie chujowo, ale dobrze, że już wyzdrowiałeś. Słuchaj, nie chciałbyś dzisiaj wyskoczyć wieczorem na browarka? Chętnie wolisz, ale dalej jestem na antybiotyku. Nie wiem, czy mogę pić. Słuchaj, nikt ci nie każe chlać do odciny. Ja nic nie obiecuję, bo pewnie jak zawsze poniesie mnie i skończę rano z urwanym filmem. I śladami żygów na spodniach. Dobra, dobra, ale tym razem serio, jedno piwko i do domu. <laughs> Kurwa, za każdym razem to mówisz, przecież to niemożliwe. To prawda, też słyszałem, że to wiejska legenda. Poza tym zawsze pije się parzyste ilości browarów. Co? No, a ile masz sztuk? No dwie i co? No właśnie, chyba chcesz, żeby alkohol rozłożył się równomiernie, a nie jedna noga ci zdrętwieje i chuj, nawet do taksy nie dojdziesz. No, nieźle ci odjebało te anginy. Ten antybiotyk na pewno nie miał w sobie jakiejś kodeinki? Dobra, to wstępnie jedno piwko i do domu, bo nie chcę być znowu chory. Tym razem nie ma innej opcji, serio. <laughs> Luz, to o 19 pod pubem Bronxik, dozo. Nara. No i gdzie on jest? Już 15 minut po czasie. Skończyłem ślugę, to idę do środka. O, idzie Bella Donna. No siema, spóźnialska księżniczko. Do elo. Kwadrat studencki. Poza tym tramwaj mi spierdolił. Ta. Dobra, chodźmy do środka, bo pizga. Wielkie dzięki, brachu. Ach. O, wielkie dzięki. Jak tam, tydzień się w chacie kisiłeś? Nie widziałem cię w budzie. Ta, myślałem, że zwariuję. Tydzień bez iGlossa, bo ledwo co oddychałem. O, szacun. Ja nie wiem, czy bym psychicznie wytrzymał tydzień bez jarania. Co oni tu kurwa robią? Mam nadzieję, że się nie przysiądą. Sorry, że ci nie powiedziałem, ale mówiłem chłopakom z klasy, żeby wpadali. No chyba sobie żartujesz. Serio nie powiedziałeś mi wcześniej? Dwa największe zjeby z klasy, Pablo i Omlet. Daj spokój, w porządku chłopaki. Trochę wypijemy, jakoś się gadka zacznie kleić. <sighs> Dobra, wyjebane. Eluwinka z Gary Pałeczka. Cyk, cyk, pyk, pyk, ha, ha, ha. Oni nie są gotowi na moje szkierę.
O kurwa, jaki łeb. No siema panowie, pijecie coś? No, jak widać. Uhu, piwko 0,5 litra, a nie liter kuflowy? Ha! Co tak słabo, chyba bez formy dzisiaj. Ej, co taki spięty, wszystko okej? Ta, dobrze, że wiesz, że ich nie trawię. Jeszcze brakuje, żeby się zaczęła gadka o kryptowalutach i programowaniu. Czy tym polskim chujowym rapie. <sighs> Mogłem zostać w domu. Kamil, koleżko, masz może gumę? A po chuj ci. Mam ochotę jakąś, wiesz? Co za zjeb. Guma do żucia do piwka? Nie wierzę, że on jest jakiś naćpany. A nie, on po prostu jest zjebem. Andrew, jak tam bitcoinik? Ja wyczuwam hossę na jesień, potem esse. Pik, pik, ha, ha, ha. Nawet mnie nie wkurwiaj. Na Animalcoinie przejebałem 10k. A to dopiero początek. Stawiałem na wzrosty. <laughs> Nie no, pierdolę. To już za dużo na moje nerwy. Zeruję tego browara i lecę na chatę. Kto by pomyślał, że jako pierwszy człowiek w historii, nawet może w historii wszechświata, faktycznie po jednym piwku wrócę do domu. Dobra, ja muszę spadać. Tak jak mówiłem, nie czuję się najlepiej. Co ty pierdolisz, okres masz? Ale leszczyna. Pff. Luz, panowie. Kamil dalej jest chory i tak spoko, że w ogóle wyszedł. Chyba na zasięty napletek. Dobra, teraz jeszcze się odlać i na chatę. O kurwa, nie jest tak źle, bo jeszcze wczesna godzina. Nawet jest wolny pisior. O, ale ciśnienie. Fantastyś. Mamo, wróciłem.
A co tak wcześniej nie zataczasz się? Coś mi tu nie pasuje. Wróciłeś do domu, od razu się nie zażygałeś? To bardzo nie w twoim stylu. Narkotyki brałeś?
Mamo, spokojnie, po prostu wróciłem do domu wcześniej, bo źle się czułem.
No bo narkotyki brałeś i co? Haha, sam się nie zdemaskowałeś.
Z ręką na sercu. Wypiłem jedno piwko, bo jestem na antybiotyku.
To bez znaczenia. Mogłeś jeść codziennie cebulę i byłoby wszystko w porządku. Ja już nie mam dzisiaj siły na dyskusję. Poczekaj, ojciec da ci popalić. Tadek, chodź tutaj. Migiem.
Tymczasem w kuchni u ojca. Ale czekaj, czekaj. Co ona taka słaba? Kurwa mać. Za każdym razem mam wrażenie, że ta woda jest coraz słabsza. Okraść chcą nas wszystkich, albo ta Unia w dupę jebana akcyzy, syryzy i podatek od małpek. Najlepiej jakby nam na łeb założyli homonto i orali nami pole. Albo już to robią.
Tadek, chodź tutaj. Migiem.
No chwileczka, już idę. Tak ciężko pracuję na tirach, to należy mi się jeszcze jedna. A świeżo po trasie jestem, to co?
Wchodzi jak złoto. Takie oszukane to mogę jeszcze wypić z dwie. A nie czekaj. Najpierw idę do starej. Co ona znowu chce? No co jest do kurwy nędzy? Mówiłem, że muszę odpocząć w kuchni po robocie?
Tato, znowu piłeś. Widzę ślady moczu na spodniach. Wyglądasz jak menel z tych filmików z pistonem z 2008 roku.
Ty gnoju! Taki masz szacunek do ojca? Czwarte przykazanie. Nie kradnij, co heretyku mówisz? Boga to ty się nie boisz.
Tato, przecież wiesz, że jestem agnostykiem.
Jeszcze tego brakuje, żebyś przyprowadził swojego chłopaka do domu. Żadnym agnostykiem, tylko heterotykiem, tym, heteretonikiem.
Mamo, tato znowu odpierdala po wódzie. Jest agresywny, powiedz mu coś.
Ty chyba mnie jeszcze nie widziałeś agresywnego. To ja haruję od Holandii po Niemcy, Polskę, 2 tygodnie pod rząd w trasie. Człowiek śpi jak zwierzę w kabinie na parkingu, szcza do zlewu i myje się po pisuarach. Jedzenie po stacjach gówniane, rozładunek, żeby jak najszybciej do domu i pełną dietę dostać, a ty mi tak odpłacasz?
No dobra, jutro pogadamy, bo dzisiaj źle się czuję, serio.
Kamil, ty już tematu nie zmieniaj. I z szacunkiem do ojca. Tadek, weź go spytaj, czy całe te narkotyki brał, bo jakoś dziwnie się zachowuje.
No właśnie, Kamil. Czy to prawda, że brałeś narkotyki?
Nie, tato, tym razem jedno piwko i do domu.
Co? To już lepiej, żebyś całe te narkołyki wziął. O nie, zawiodłeś ojca. Nie tak cię wychowałem. Czuję kłucie w klatce piersiowej, tak. To zawał w takim wieku. Rokowania są naprawdę marne. Kamilku, dlaczego?
Jezus Maria, co narobiłeś, Kamil? Dzwoń po karetkę!
Ej, ziomek! Ziomek! Uff, a co się stało? Długo jeszcze? Ja też chcę się odlać. Dobra, jeszcze chwilka. Jeszcze chwilka. Nie, to niemożliwe, przecież sam wyskoczył. Ja miałem zielone, zaraz przyjadą psy, ja jestem pod niemałym wpływem. Będzie przypał na 100%. Tato... Oj, przydałbyś się. Nigdy nikt nie nauczył mnie ponosić konsekwencji za swoje czyny. O, tak, tak, Jaruś. Ale z tym granatnikiem to odjebał. Pomyśl, że my byśmy coś takiego zrobili. A do końca życia byśmy to spłacali. No i co my tu mamy? Panowie, będę szczery, bo podobno lepsza gorzka prawda niż kwaśne kłamstwo. Brałem narkotyki. Ale jestem trzeźwy i miałem zielone. Jeżeli to nie wystarczy, oferuję 500 euro. Błagam, wypuśćcie mnie. Spokojnie, panie kierowco.
Zaraz zbadamy alkomatem pieszego i będziemy mieli odpowiedź. Jaroś, policyjna intuicja mi podpowiada, że pił albo dopalacze. Ewentualnie to i to. Dobra, maleńki, pokazuj wynika. Ojebany, świeżo co wypił piwo i już chciał spierdolić na chatę? Tak się nie robi, kolegom. Ma za swoje. Kamienno szczęki. Spotkała go kara zbyt łagodna. Pewnie ma komunię świętą i go tam na górze oszczędzili. Panowie, to jak? Czy mogę jechać? Jak najbardziej, panie kierowco. Wina pieszego, my już się nim zajmiemy. Dopilnujemy, żeby to bydle zgniło w kryminale i nie pozostawiło po sobie jaj. Proszę wrócić do domu i pozdrowić rodzinę. Jak mamy w zwyczaju mówić w żargonie policyjnym, wypierdala już małolacik, nie jesteś nikomu potrzebny. Uff. Ale mi się upiekło. Jedno piwko i na chatę. Co mu się tak śpieszyło? Pamiętasz? Za naszych czasów to byłoby niedopuszczalne. Przynajmniej po ośmiu paku na pacjenta. Kamienno szczęki. Wiesz, że czasy się zmieniają. Teraz to i baby mają O kurwa, tak nie będzie. Ej koleś, ale schowaj pindola. No to do elo chłopaki, wróciłem. <laughs> No mówiłem, że Palifrada wrócił. <laughs> Nieźle nas porobił. Pik, pik, <laughs> ha, ha. Ej Kamil, co się stało? Dziwnie wygląda. Spruli się do ciebie w kiblu? Długo cię nie było. Ach, długo by tu tłumaczyć. Chyba poszedłem po rozum do głowy. Ej, to co panowie, po kuflu na łeb ja stawiam? No kurwa, a czy ludzie to wielbłądy? Jasne, że nie. Czyli? No co kurwa, pijemy, nie? <laughs> Ha, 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 ha.